Kubuś Puchatek, część druga. The Rulerz of the World. Był piękny majowy wieczór. Puchatek, Prosiaczek, Kłapouchy i Tygrysek wybierali się właśnie na wycieczkę. Znów leje, co chujowy klimat, jęknął Puchatek. A mnie to zwisa, rzekł Kłapouchy, rozkładając swój mały parasol. Judasz! Warknął Tygrysek. Hehe, nie Judasz, tylko wynalazca, odparł Prosiaczek. Nieważne. Co teraz robimy? Pragnę przypomnieć, że królik ma złego tripa, a guferner prawdopodobnie nie żyje, bo dostał soczystego kopa w zęby, a więc... Puchatek był jak zwykle kurewsko bezpośredni. Myślę, że tak chujowy wieczór można by rozpocząć czymś mocniejszym, wysnękał nieśmiało Prosiaczek. No, myślę, że jest to dobry pomysł. Chodźmy na piwną górkę. Mieszkająca tam Baba Jaga ma na pewno jakieś dobre trunki, rzekł Puchatek. Nagle otoczyła ich dziwna brygada. Czego? Zapytał bezpośrednio Tygrysek. Jesteśmy łowcy pip. A w tym miejscu powinien stać nasz przywódca Don Wasyl. Niestety nie ma go wśród nas, rzekł donośnie jeden z nich. A gdzie jest? Umarło mu się, czy po prostu go zabili? Zapytał Prosiaczek. Ma małe problemy z psychiką i własnym penisem, ale wkrótce przejdzie. A macie jakieś pipy do złowienia? Zapytał drugi z nich. Ta, jedną. Nazywa się Krzyś, wyjątkowa pipa, do tego straszny mamisynek. Jego postać wzorowana jest na Shadim z Just Five, który bardzo kocha swoją mamę i nie bardzo lubi dziewczyny. Puchatek nie krył swojej niechęci do Krzysia. Jebana pipa! Wykrzyknęli łowcy. No, i w dodatku nienawidzi łowców pipy, rzekł Prosiaczek. Zabić skurwia, bierzemy go. To największa pipa, jaką dotąd widzieliśmy. Gdzie go znajdziemy? Zapytał trzeci z nich. Mieszka z mamą w pedalskim domku z białym płotkiem na skraju lasu. Wskazał drogę Puchatek. Dzięki. Takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego, rzekł czwarty z nich, po czym obydwaj udali się w kierunku domu Krzysia. To jednego pajaca mniej, a wieczór dopiero się zaczyna, rzekł z uśmiechem na ustach Kłapouchy. Nasi bohaterowie ruszyli w stronę piwnej górki. Już po chwili byli na jej szczycie. Wtem przebiegła koło nich wielka love doll. Widzieliście to? Zapytał zdziwiony Prosiaczek. Nie wiem, czy to jawa, czy sen, zanucił Puchatek. Ani chybi to była lalka miłości. Miała taką fajną minę, taką rozdziawioną. Kłapouchy nie krył swoich fantazji. Po chwili cała czwórka była na szczycie przed chatką Baby Jagi. Jo, Baba Jaga, veni vidi vino! Zakrzyknął Tygrysek. Nie jestem żadnym Baba Jagiem. Mam na imię Abracadabra Pokus Konstantynopolitańczkowianeczka trzy, rzekła wiedźma. A możemy cię w skrócie nazywać chuj? Zapytał niepewnie Prosiaczek. Nie, kurwa, dlaczego wszyscy chcą mnie w skrócie nazywać chuj? Co jest ze mną nie tak? Może źle wyglądam, tak słabo się odżywiam. A tak by the way, to czego chcecie? Chcemy dobre wino za trzy złote. Nie mam tetaru, to sklep dla, prawdziwy, dla prawdziwych smakoszy. Mam tylko sześciopaki wino bluszczy win. Po dwadzieścia złotych. Chcecie? To se newrati, walnął Puchatek. Zamknij ten swój pluszowy ryj. Bierzemy dwa, warknął Tygrysek. Po chwili czwórka upojła się aromatem i smakiem wina Herakles, Classic Płońsk Aperitif. No to panowie, bonjour, wzniósł toast Kłapouchy. Tak, Herakles, to jest to, rzekł z rozkoszą Tygrysek. Herakles, I do it my way, dodał Puchatek.
Dodał prosiaczek. Zbiłem butelkę, jęknął głucho Kłapouchy. Wiecie, co myślę? We are rulers of, the, of this world, rzekł dumnie Puchatek. Po dwóch winach każdy jest rulezem, stwierdził prosiaczek. Ha, duma mnie rozpera, jęknął tygrysek. Dobra, my tu gadu gadu, a ja mam ochotę podupczyć, chodźmy na disco. Tam na pewno jakieś fajne dziochy będą. No, to jest myśl, wybełkotał Kłapouchy. I cała czwórka powoli udała się w stronę pobliskiego miasteczka, gdzie właśnie odbywała się dyskoteka. Hej, łosie, look at this, wskazał na plakat tygrysek. Dziś w remizie dyskoteka, nikt już nie śpi i nikt nie czeka. Przewidziano występ świetny. Just Five będzie, bądźcie grzeczni. A ryj wodzić będzie sowa, D J świetna, wybuchowa, przeczytał z wielkim trudem Puchatek. Ja pierdolę, ale rymy. Chyba komuś przyjebimy, dorzucił swoje tygrysek. Chciałeś powiedzieć przyjebiemy? Zapytał prosiaczek. Nie, bo przyjebiemy nie rymuje się z rymy. A zresztą nieważne, odparł tygrysek. Dobra, wchodzimy, rzekł stanowczo Puchatek. I wszyscy udali się do remizy. Gdy byli już w środku, nagle na scenę wkroczył pan Sowa. Hello, hello! Na dzisiejszym koncercie wita was D J Sowa! Tak, dzisiaj koncert Just Five, a więc dziewczyny, szykujcie majtki, oto one! Ups, sorry, chciałem oczywiście powiedzieć oni, Just Five! I w rytm muzyki disco na scenę wkroczyli Just Five. Kolorowe sny, kiedy ja nie dokończył Shadi, bo butelka po winie rozbiła się o jego głowę. Musiałem mu przypierdolić, rzekł z uśmiechem tygrysek. Chłopaki, biją Justów! Wrzasnął ktoś z tłumu i wszyscy wokół rzucili się na naszych bohaterów. Panowie, spierdalamy! Wrzasnął Puchatek. Lecz gdy wykonał energiczny obrót, natychmiast został powalony strzałem sztachetą w nery. Dum! Krzyknął tygrysek, po czym padł znokautowany dwulitrową butelką zwrotną. Cała impreza trwała jeszcze przez około dziesięć minut, po czym cała czwórka została wyrzucona na pobliską zwałkę. Bardzo potłuczeni, aczkolwiek cali, nasi bohaterowie powoli zaczęli dochodzić do siebie. Ja pierdolę, jęknął głucho Puchatek. Moje plecy, wystękał Kłapouchy. Kto zgasił światło? Zapytał przezornie tygrysek. Cały ten incydent nie miałby miejsca, gdyby nie to, że tygrysek przypierdolił Shadiemu winem w jego pedalski łeb, stwierdził spokojnie Kłapouchy. Ale przyznacie, że widok szyjki wbijającej się Shadiemu w oko był wyjebany, odparł tygrysek. Ta, to było wiekopomne wydarzenie, przytaknął prosiaczek. Dobra, pozbierajmy się z tego łajna i wracajmy do domu, rzekł Puchatek, po czym cała czwórka udała się spokojnie do swoich domów.